Twój stary pijany nie wygrywa konkursów, ale
Ty możesz! Już dziś możesz wygrać konkursu Xtonego, a ja przypominam, że każda łapka w górę i komentarz to dziesięć groszy do kolejnego filmu. Poprzedni konkurs wygrywa. Lecimy z filmem. What?
tego co do...
Zadupiaj tu na górę i Rus! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent. What the hell, co to? No witam serdecznie tutaj widzów eleganckich. Siema, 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 po powrocie, elo, C S G O Skins wjeżdża na rejon. Mamy dwadzieścia trzy złote sześćdziesiąt pięć groszy w dzisiejszym filmie, troszeczkę punktów eventowych i zaczynamy zabawę w baseniku, bo mamy pool party normalnie na C S G O Skinsie i będzie otwierane, będzie gadget case otwierany, drink case, no normalnie będzie, będzie chlane, będzie chlane. Wbijajcie tutaj, używajcie kodu normalnie xtony, elegancki kod, dostajesz dziesięć procent bonusu na start i ogólnie zawsze i właśnie na starcik dostaniesz darmowe dwa złote dziesięć groszy, możesz sobie case'a otworzyć z kodem xtony, a kod xtony jest znany z tego, że jest bardzo lubiany, znany i fajny, bo daje dużo kasiory. Możecie to potwierdzić widzowie w komentarzu, bo nam można jak najbardziej, jak najbardziej. Witam wszystkich wspierających na kanale, widzów, subskrybujcie kanał i jedziemy z tym kurwa kołowrotkiem dalej, lecimy. Także pyk, pyk, pyk. Pool party, dzisiaj zaczynamy jakiś evencik tutaj, można jak najbardziej, można jak najbardziej. Zaczynamy sobie standardowo od Daily Case'a, darmowa skrzyneczka musi zostać otwarta. Widzę, że tutaj została ona troszeczkę zaktualizowana, bo mamy akwamarynkę do wygrania za sto sześćdziesiąt osiem złotych. No także fajnie, fajnie, że tutaj chłopaki pracują elegancko. dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt sześć graczy i jedziemy kurna z temacikiem. Pyken, byken, tiken, ryken. Otwórz skrzynkę za darmożkę. Musimy potwierdzić, czy jesteśmy człowiekiem. No nie wiem, powiem wam szczerze, ja się nie czuję człowiekiem, więc proszę mnie nie obrażać. Poltergeist za siedemnaście centów, ale z groszy, przepraszam, jakie centy? My w Polsce żyjemy, chłopie. To jest Polska, Poland. Polska górą, lecimy! siedemnaście groszy na rejon wjechało. C S G O Skins jest znany z tego, że z małych kwot można zrobić naprawdę wiele. Naprawdę wiele. Udowodniłem to już nie raz, także cofnijcie się w poprzednich filmach, jeżeli tutaj nam nie wyjdzie, bo naprawdę może być różnie, tak? Ale nie, no da się zrobić. Nawet chyba z pięciu złotych zrobiłem kosę. Ja pierdzielę i to konkretną, chłopie. Jestem tak dzisiaj wypierdzielony endorfinami, duperami i w ogóle, bo się cieszę, bo w końcu mam czas nagrać film dla moich kochanych widzów, którzy oczekują na mnie. Tutaj bardzo nudzą się, więc ja was bardzo lubię, widzowie. Pamiętajcie o tym, możecie wspierać mój kanał właśnie poprzez wspierającego. pięć złotych to kosztuje, ja dostaję z tego z dwa złote.
Także to tylko chodzi o to, żeby pokazać, że jesteś wspierający, że lubisz moje filmy. To tak można mnie wspierać, normalnie, elegancko. E, bo taką opcję dostaliśmy na YouTubie, bo oglądacie filmy, także spoko. No to co? Wjedziemy sobie w gadżet case'a, zobaczymy, co ten gadżet case. W ogóle tak, była akcja normalnie, akcja reinkarnacja. Wbił do mnie normalnie serwisant, dzwonią do mnie normalnie z tego, z internetu, z internetem dzwonią do mnie, chłopie, mówi, mówią tak: panie, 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 panie Tony, mamy dla pana nową tutaj elegancką, yy, elegancką, mamy tutaj dla pana nową umowę. A ja mówię, ja nie chcę nowych umów, bo ja mam, kurde, normalnie wszystko śmiga elegancko, w miarę jestem zadowolony. E, proszę mnie tutaj nie namawiać. No ale on mówi, nie, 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 to naprawdę dobre rzeczy są u nas, he, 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 nie? No i on tam gadamy, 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 ja otwieram teraz skrzynkę, zobaczymy, co poleci. E, gadamy, gadamy, gadamy i kurczę, powiem wam szczerze, no zachęcił mnie, zachęcił mnie ten, y, ten, y, ten ziomek, w ogóle, kurwa, osiem piętnaście wjechał na rejon, elegancko, selamy, pyken, pyken, zrobimy sobie bitwę w międzyczasie, a ja opowiem wam, da- opowiem wam dalej. No i normalnie zachęca mnie tutaj ziomek, żeby zmienić umowę, bo tutaj wiecie, wcześniej był U P C, teraz jest Play, U P C, znaczy Play wykupił U P C, no ja miałem urządzenia yy, jeszcze U P C i on mówi, że przyjdzie serwisant, zmieni, zmieni urządzenia, będzie lepszy router, Wi-Fi sześć, dupa sraka, wypierdaka. E, tutaj co tam jeszcze mówi, dekoder będzie nowy, dorzucimy panu wszystkie programy sportowe, jeszcze różne programy, damy Viaplay za darmo i jeszcze mało tego, obniżymy koszt normalnie e, fakturki o dziesięć złotych. Ja mówię, kurde panie, ja nie mówię, jestem szanowanym, widzę, klientem u was, no mówię, z gównem nie macie do czynienia, tak? Więc mówię, no wjeżdżam tutaj na rejon na grubasa. Mówię, proszę pana, proszę szykować serwisanta tam, niech zrobi klocka normalnie, elegancko przygotuje się do zmiany tutaj urządzeń, czekam na niego, nie, yy, czekam na niego yy, cały czas, tutaj mówię, wolne mam jutro, proszę przyjeżdżać między piętnastą a siedemnastą, on mówi, ja pierdziula, ty, bitwę wygrywamy tak o. E, I mówi normalnie, elegancko, przyjechał, zmienił, było trochę problemów technicznych, normalnie, kabelek mi poprawił, e, kabel był naprawiany, było normalnie wszystko git. No i zmienił, tam jeden router był do dupy, e, drugi router był git, więc jestem mega zadowolony. Dzisiaj sprawdzam sobie przesył, wszystko śmiga tak normalnie, że jestem w szoku. Śmiga jak ta lala. Kto wygra bitwę, kto wygra bitwę, kto wygra bitwę, Tony, Tony, Tony. Od tego! Wszystko wygrywamy dzisiaj, pięknie. No i jestem mega zadowolony z tego, po prostu z tej zmiany. Dorzucili mi te kanały rzeczywiście, zobaczymy, jak to na fakturce będzie wyglądać. Mam nadzieję, że mnie nie oszukali, ale wszystko fajnie, także naprawdę zapierdziela to. Jeżeli macie taką opcję, też zmieniajcie, bo naprawdę te nowe urządzenia, te nowe routery i te nowe deka- dekodery mogę wam polecić. Sprawdzałem, jak to kurwa śmiga, chłopie, to śmiga tak jak powinno, od samego początku. To naprawdę zadupcza, zadupcza. O, mamy gadżet case i ultra case i mam dwie kosy tutaj do wygrania.
Ale fajnie. I zaczynamy znowu dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze gadżet niech tutaj odda solidnie. Mamy gloczka znowu. dziesięć złotych. My chyba dzisiaj kosę robimy. Pięknie. Wielki powrót na C S G O Skinsa, także pyk. Dawno nie było, także wjeżdżamy, no ładnie. No jestem mega zadowolony, ale też dużo czasu nie miałem. Cały czas zapierdziel. Tak mi ustawili zmiany w robocie normalnie, że szok. Wcześniej dali mi tydzień y, wolnego w miarę na początku, na początku y, tego. Na początku miesiąca dali mi tydzień wolnego, a, a teraz kurczę dali mi, dopierdzieli mi tyle zmian do urlopu, bo niedługo mam urlopik, trochę się odpocznie od tego wszystkiego, bo to był no, dosyć ciężki rok był. Praca, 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 dużo problemów rodzinnych, dużo problemów zdrowotnych, spędziłem w szpitalu sześć miesięcy, także naprawdę ten rok był mega ciężki, dwudziesty czwarty. Chociaż nie narzekam, ale jakby był wymagający. Muszę odpocząć odpowiednio. Po prostu muszę się zrelaksować, dlatego wypierdzielam na prawie czternaście dni i w górki pochodzę sobie po górach. Mam nadzieję, że będzie bezpiecznie, wszystko elegancko i pozwiedzamy troszkę, pozwiedzamy troszkę, widzowie. Trzeba też czasem odpocząć. Naprawdę, nie ma co tak e, napierdzielać cały czas. Także no był zapierdziel, teraz miałem zapierdziel zmiana za zmianą. Dwa, dwunastka dzień, dwunastka noc, dwunastka dzień, dwunastka noc i tak cały czas w kółko, dosłownie dzień przerwy, ale to dzień przerwy znowu to coś innego, musiałem ogarnąć, coś tam dupa, sraka, coś tam nie. Wiesz o co chodzi, mordo. No jak nie wiesz o co chodzi, no to też wiadomo, wiadomo jak, jak jest. Także naprawdę było ciężko, widzowie, no i co mogę wam powiedzieć, no nie ma co się łamać, nie ma co się łamać. Ach, dobra, robimy bitwę full it, dwadzieścia sześć złotych, wybieramy sobie gadżet case'y, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć i kurczę, o, byłoby git, ale nas nie stać, więc zrobimy coś takiego i robimy na cztery osoby, tryb underdog, tym razem pyk. E, zobaczymy, czy ziomeczki wbiją tutaj do nas. Mm, więc postaramy się jakoś to zrobić. Czy wleci live'ik? Musi wlecieć jakiś live'ik niedługo. Mam tego Cyrexa przygotowanego, także widzowie wbijajcie. Wbijajcie na live'iki. O, Jakub y, sa, samopol kropka p l, nie wiem co to za kryptoreklama, ale nieźle. Oj, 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 słaby, słaby tutaj skin trafiony na, sam, na samym początku przez nas. Miejmy nadzieję, że boty trafią coś lepszego, bot i samu tutaj trafi coś lepszego, ale bot Alex tutaj się trzyma, mocno tu się trzyma. O, może teraz podskoczy trochę. Piąteczka dwanaście, najlepiej nam idzie na razie. W sensie najlepiej, ale najgorzej. Znowu ten Glock cholerny. No i słabo, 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 słabo.
sześć złotych. Bot nic nie trafia i chyba to zgarnie i będzie lipa totalna. Chyba że teraz coś trafi solidnego. Niestety, kolejny Glock jeszcze tutaj i totalna tragedia. Bot Alex zgarnia sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dobrze, doda- wydajmy sobie trochę punktów eventowych. Ty, jakie kaczuchy normalnie tutaj do klikania. Ty, o takiego mam. Takiego mam pływającego różowego byka malinowego. Także fajnie. Dobra, ustrzel skina, handlarz bronią. No wjeżdżamy do handlarza, nie? Pohandlujmy troszkę. To może tak dziesięć tysięcy punktów? Można jak najbardziej. Dobra, dziewiętnaście złotych. Tyle nam wystarczy. Myślę, że jedną szansę jeszcze możemy tutaj zrobić. Połasimy się na jeszcze na jedną szansę. No to co, te gadget case'y ciśniemy, nie? Zobaczymy, jak te gadget case'y wyjdą. pięć sztuk, cztery osoby, tryb under, zwykły i lecimy, zobaczymy. Ostatnia szansa na wyciulanie szympansa. Także pyk, pyk i pyk i wjeżdżamy tutaj na boty i szybka bitwa, i szybka wygrana i Tony zadowolony będzie, i Tony zadowolony będzie, naprawdę. Także ciśniemy. No, zaczynamy totalnie słabo, totalnie słabo. Teraz Botalex trafia gloki, teraz Botalex trafia gloki mocne. Dajcie nam z trzy gloki i będzie git, i będzie git. No mamy tutaj o Fever Dream. A tutaj ładnie poleciał, ładnie tutaj poleciał ten bocik. O, fajne gloczki, tylko ten bot trafił gloka. Troszkę słabo, troszkę słabo. Chyba może się troszeczkę to nie udać nam ten challenge dzisiaj. No niestety, nie zawsze jest super fajnie, fantastycznie, ale dzięki za oglądanie, widzowie, widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro sześćset, wariaty!